Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tu ja, Świnduch. No i dzisiaj myślałem, że nagramy sobie już takie pytania od widzów i kolegów, bo tam też mamy przecież kolegów oczywiście. Już kiedyś nagrałem pytania od widzów, szczególnie przy tym, dlaczego nie będzie już tego przygody z Murzynem. Ale to już później, dobra. Jakby to powiedzieć. Na początek sprawdzimy właśnie to u Świnducha Reviews. Kiedy będzie recenzja Sonic? Nesto się pyta. Którego znam. Ernest. Dobra. Dlaczego nie ma? Opowiem wam to. Okej, zdarzyło się to jakieś kilka dni po tym, że byliśmy z Ernestem w kinie na Sonicu. To siedzieliśmy, znaczy on widział też ten film, ale chcę zobaczyć recenzję, okej. Więc tak. Gram sobie w Garry's Moda i nagle mi się przypomniało, że muszę nagrać tą recenzję. To poszedłem i nagrałem tą recenzję Sonika. Jeszcze chciałem od razu Zewu Krwi i też mi się udało. Potem zapomniałem to wrzucić, jeszcze mijało kilka dni, coś tam robiłem. I miałem napchany telefon, musiałem pousuwać kilka zdjęć. I pousuwałem te kilka zdjęć i przez przypadek usunąłem recenzję Sonika. Recenzję Sonika usunąłem i nie da się przywrócić. Niestety, takie smutne wydarzenie. To jest takie trochę smutne, wiecie, że tak się zdarzyło i że jestem takim... I teraz się pewnie zapytacie, dlaczego nie nagrałem tej recenzji jeszcze raz. Bo jestem leniem i mi się nie chce. No dobra, no to skończyliśmy to pytanie, ale pomyślałem, że dodamy tutaj jeszcze taki mały bonusik do tych pytanek. I teraz to pytanie właśnie brzmi następująco tak. Ej, a no i na temat Godzilli i Shin Godzilli, to kiedyś się dowiemy, jak wygląda Mecha Król Ghidorah, ale wiem w twoim czy ja w twoim serialu, bo ja wiem, jak wygląda, ale nie wiem, jak wygląda w twoim wykonaniu. Zaraz ci odpowiem. Smutną, lecz niestety prawdziwą odpowiedzią jest to, że po prostu nie mam figurki Mecha Króla Ghidory. No nie mam, nie mam. Po prostu nie mam i tyle. Nie mam go. Nie mam, tak po prostu go nie mam.
Nie mam. A i tak w ogóle pod koniec, sorry, że usunąłem gorąc Brzydka 16 Challenge. Bo się dowiedziałem, że tam trzeba dawać link, żeby chodziło to na cele charytatywne, a wiecie. Ja nie jestem... Ja nie wiem, jak się daje takie linki do celów charytatywnych, to już jakaś inna sprawa. No i wiecie. Ja nie wpłaciłem nic kompletnie. Nie wiem, bo jestem biedakiem i mnie nie stać. Czy ja wiem nic o tym po prostu. Znaczy teraz wiem. No ale cóż, odpowiedziałem wam na te pytanka. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba, z dzwoneczkiem oczywiście, żebyście dostawali wszystkie filmy. I wpadajcie na moje inne kanały, takie jak Lego Lasu, chociaż on nie jest taki zbyt niepopularny, bo mój brat mnie namówił, żebym nagrywał z Lego, a wpadajcie też może na Świnduch Reviews i też na dziwny kanał Ściekowy, czyli na kanał gościa, który jest jakby Iwoną, ale u mnie <laughs> pracuje i go często to używam, znaczy Jacka częściej używam od Jana. No to siema, cześć!